Siły zbrojne Izraela będą miały skuteczną broń do walki z bezzałogowymi statkami powietrznymi. Żołnierze będą do nich strzelać za pomocą lasera. Koncern Rafael pomyślnie przetestował system przeciwdziałania bezzałogowym statkom powietrznym Drone Dome, informuje portal defensenews.com. W trakcie prób Drone Dome System zidentyfikował i przechwycił poruszające się cele za pomocą wiązki laserowej o dużej mocy. System Drone Dome składa się z elektronicznych zakłócaczy i czujników do wykrywania, identyfikacji i neutralizacji zarówno mikro, jak i mini-dronów. Demonstracja Rafaela została przeprowadzona na pustyni z wykorzystaniem kilku rodzajów dronów, w tym prostych, powszechnie dostępnych w sklepach. Rój składający się z trzech dronów został wykryty, a potem zneutralizowany za pomocą laserów. Jeden po drugim drony spadały z nieba. W sumie firma pokazała 7 zniszczonych dronów. Laser spalił doszczętnie ich silniki i wirniki. Według izraelskiego koncernu system Drone Dome może być także zastosowany cywilnie. Wypada się jednak zastanowić, i po co to wszystko Izraelowi? Przecież Donald Trump zapowiedział już innowacyjny, przełomowy plan pokojowy, który miał skutecznie załagodzić bliskowschodni konflikt. Warto dodać, że ostatnio w bezpieczeństwo powietrzne inwestują także Rosjanie. Więcej na ten temat znajdziesz na naszym głównym kanale Bądź na Bieżąco. Link do materiału wyświetlam Ci teraz na ekranie. Do usłyszenia.